Hej, cześć, siemaneczko! Tutaj Lusia, a to jest kolejny odcinek z Moonlightera. I dzisiaj, tak jak zapowiedziałam w poprzednim odcinku, robimy troszeczkę ogarnięcie tutaj e, tego sklepu, ogólnie wioski, takie rzeczy, wiecie, troszeczkę bardziej e, no takie ogólne, które nie są jakoś tak bardzo ważne, ale też są przydatne. W ogóle poczekajcie, ja sobie wyjdę i zobaczę, co jest mi potrzebne do następnych rzeczy, ale prawdopodobnie jest to coś, czego jeszcze nie mam i tak moje, moje przypuszczenia są prawdziwe. Poczekajcie jeszcze. Um, tak. To w sumie wychodzi na to, że wszystko, co mamy, możemy sprzedać, bo jest nam niepotrzebne. W ogóle gdzie mamy przedmioty te? A, tu mamy przedmioty, które zebraliśmy, więc je sprzedajemy. Musimy się jak najszybciej wzbogacić, szybko. Jak najszybciej, szybko się wzbogacić, Boże Święty, co ja gadam. W sumie nie wiem, to może nam się przydać, to jest fajne, ale czy my potrzebujemy aż tyle? Chyba nie. Wszystko dajemy, wywalamy, wszystko tutaj dawaj. Chociaż to, nie, nie wiem, czy mi się to przyda, nie wiem. Kurde. Bo ten pad się nie zacina, bo to by było super. Dobra, wszystko mamy. Możemy wystawiać tutaj niektóre rzeczy, to nie wiem ile mają, za, za ile pieniędzy zejdą, ale zobaczymy. Otworzymy sklep. To w ogóle miało... A nie, to podniosło się wartość tego. Dobra, zarąbiście, czyli będzie już normalnie tak jak było za stówę. Więc tak. Ja to tutaj nagrywam. Mam nadzieję, że już nie będzie żadnych problemów. Znaczy na pewno już nie będzie, bo to jest spokojnie normalny odcinek, chyba że komputer wywali jakiś błąd gry, albo gra wywali właśnie ten swój błąd, ale mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Mam nadzieję też, że wszystko ładnie się nagrywa, żebyście dostali jak, jak najlepszy odcinek. Hmm. Czy to ja mam wyceniony? Pokaż mi, kurde. Tak, mam wyceniony, czyli od razu mogę to też wziąć. To jest... O kurde, kochani, jak się my wzbogacimy, to ja nie wiem. To jest super chyba e, drogie, jak mi się wydaje.
To jest bardzo drogie. Nie wiem, za ile to dać. Damy, damy w górę, żeby, yy, żeby zobaczyć, yy, jak to będzie, a potem będziemy zniżali tą cenę, bo nie chcę też, żeby sprzedać yy, tą rzecz za taką małą cenę. Też potrzebujemy dużo kasy. Tak, to jest już za drogie, tak jak myślałam. Ale tak źle nie jest. E, chwilę. Tutaj się schodzi. Damy tak, już nieważne. E, to jest wycenione. Dobra. Trzeba powiększyć przede wszystkim ten sklep, bo jednak on jest już malutki, moim zdaniem. E, Im większy sklep, tym lepiej, tym więcej klientów będzie przychodziło, kupowało, tym więcej towarów będę mogła wystawić, tym lepiej dla mnie, bo, to, bo więcej kasy będę mogła zbierać. Aha, bo tu jest jeden, dwa, trzy, to poczekajcie. A, tu mam wystawioną cenę, to jest pewnie droższe od tego, od jedynki. A nie, to tak idzie. O dobra, to też wstaje za dwa tysiące siedemset, niech se... O Boże, za dużo. Eee... Tak, tak. Zobaczymy, jak zareagujemy, jak co, to po prostu obniżę cenę i tyle. No więc dzisiaj taki na spokojny odcinek. Chyba nie pójdziemy do lochu, a może pójdziemy, nie wiem. Zobaczymy, jak się wyrobimy z czasem. Może pójdziemy, a może nie. Może wam pokażę następny poziom, czyli ten leśny, a może nie. Zobaczymy, jak to pójdzie, z, jak to, jak czas nam pozwoli na to. Jak oni zareagowali tak na drugą książkę bardzo dobrze, to ja też to dam za dwa tysiące siedemset. Yy, I zobaczymy. No to też chyba, a nie, tego jeszcze nie, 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 ten nie wycenili. To też damy, zobaczymy. Aha, to jest droższe od tego, a to jest za dwa tysiące pięćset, to damy trzy. <laughs> No, musimy testing zrobić, bo ja nie chcę się sprzedać jakoś za zbyt tanio. To za tysiąc? To damy też za tysiaka. Zobaczymy. Niech walczą. Mamy już dość dużo pieniędzy. Czyż nie aż tak? O, to jest już za drogie jednak. Dobrze, ze spokojem to zmienimy cenę. Ze spokojem będziemy zmienić tak sobie e, powoli, żeby też nie było tak, że zbyt tanie. Aha, to też jest za... E, No nie przesadzajcie, że to będzie takie tanie, bo ja nie chcę też takie, żeby było ten, bo ja wyrwałam to z bossa, kurde. Z rąk bossa to wyrwałam. Ja się tak starałam, a wy to ochrzaniacie, że jest za drogie. To powinno tyle kosztować, serio. Ja się tak starałam, a oni opieprzają to moje dzieło. To pewnie też będzie za drogie. Tak. Dobra. O, zarąbiście, trafiłam w cenę. Za pierwszym razem. No to zarąbiście się wzbogacamy. Aha, to, to nie jest nawet... Hmm. To może być drogie. Damy za tyle samo, co było tamto. Drugie, co to było w ogóle. Yy. Yy. Tak, tak, tak. Jezu. Pad. Ogarnij się. Co to było? Aha, plany golemu, no. Stawimy za tyle, ile tam plany golema kosztowały. W razie czego to zmienimy cenę. Aż tak nam się nie spieszy do tego. Trzeba ładnie wycenić. To jeszcze jest za drogie, ja pierdzielę, ludzie. Goście. Be- bez przesady. O! Zarąbiście, to jest takie drogie. Super, a ja mi tego tyle wypada, że ja od razu to sprzedam i to też od razu tam. No babcia dalej. Powiedz, że... No nie, i to jest takie tanie, a ja to... Ja to, to się biłam z golemem wielkim, a wy, kurde, łazicie tylko po wiosce, o Boże święty. Po wiosce łazicie, kurde, pierdzicie w stołki i, i się jeszcze tej normalnie kłócicie o cenę, kurde, a ja w tym czasie wyrwałam te pisma z rąk golema. Sprawdźmy, co jeszcze mamy do sprzedania. O, już wiem. A to trochę sprzedam tego, kurde, bez przesady. Nie muszę mieć tyle, te, tego tyle wypada, że bez przesady. Jeszcze za drogie, ja pierdzielę. Macie, jak, jak, jak jeszcze będzie za drogie, to ja się załamię, naprawdę. Serio, ja chciałam, żeby jakoś to wyszło z, z tej normalnie, a... Pokaż mi to. O, zaj, zarąbiście, chociaż za tyle.
Dobra, super, super. Bardzo się cieszę, że tak wam się ta cena spodobała. Dobra, dawajcie to. Rzeczy. O nie, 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 nie. To za darmo to nie może. Poczekajcie, bo to pewnie będzie drogie. To jest... To zrobimy tak. A co tam? Najważniejsze pismo musi być najdroższe. No, już noc, dziadek dalej. Ech, jeszcze ten przyszedł, ja pierdzielę tej normalnie. Co? O kurde, ile to kosztowało w takim razie? Nie, mogłam wystawić to je-, za jeszcze drożej, ale no dobra, już nieważne. To trochę mi smutno, ale dobra. Poczekajcie, muszę wejść, wziąć te rzeczy, bo ja nie wiem, czy one, one nie znikną, jak ulepszę domek. Na razie chcę ulepszyć tutaj chatę. E, nie miasto, tylko sklep. A... A... Kuźwa mać. Aha, bo jeszcze jest takie coś. A, to jest sobie... Nie, to i tak mnie nie stać. Ja pierdzie. O! Mm. Chociaż nie wiem, nie. Najpierw sobie po-, powiększymy sklep, a potem będziemy jakoś ulepszyć te jakieś rzeczy. Czyli nam jeszcze trochę brakuje, o Jezus. Dobra, sprzedamy wszystko, co mamy i tyle. Już rój z tym. Najwyżej pozbieramy te rzeczy później. Sobie wrócimy do jakiegoś lochu. W ogóle tu mam jakiś pierścionek yy, z tego golema. Ja go mogę założyć w sumie. Amulet króla golemów. Co on robi w ogóle? Nie wiem. Nie przeczytałam, co on robi. Olśnicie mnie, co on robi? Nie, chyba nie. Dobra, wiecie co? Ja wystawię tutaj rzeczy. Aha, to nie jest w ogóle... Dobra. Tak, tak. Resztę dam e, tutaj. Tak. E, jak jest noc, a ja nie mam jakoś zbytnio dużo przedmiotów, to wiecie co, się wybierzemy... E, Czekajcie. Co tu jest za teleporter? Gdzie on telepa się? Ja bym to sprawdziła, bo mnie trochę ciekawi to. Gdzie on nas tepa? Co, gdzie nas tepniesz? Aha. Aha, zar- zarąbiście. I to w sumie jak tu nas tepnął, a tu są, tu w sumie dużo nam dają te stwory, to my idziemy tu i, i po prostu sobie e, tu będziemy łazić po tym, bo nie, nie jesteśmy dość silni. A jakby co, to nie wiem, pójdziemy sobie na, następnym razem po prostu do leśnego. Tutaj. Ech. No. A ten co? Zaciął się? Aha. Przeskoczyłam go. Eee, czekajcie. Dobra, zarąbiście. To wezmę tu w takim razie. A to jest... E... To nie, poczekaj. Tak zrobię. Zarąbiście. Sobie ze spokojem tutaj przyjdziemy. Ten... O, to jest magiczna woda. No nic nam nie daje, bo mamy pełne H P. Idźmy dalej. O nie, to jest czarodziej. No, ja muszę go się go pozbyć jak najszybciej. Zarąbiste jest to unieruchomienie. Naprawdę. Świetne. Ja ze spokojem wam jeszcze e, pokażę tutaj. E... O Jezus Maria. E, poczekajcie. E, nie, nie, nie tak. Ej, no kot, cicho! Psik, psik. Psik, psik. Kot mi miauczy, sorry, ale kurde, to nie jest ode mnie. E... Nie! Masz jedzenie tam. Ma jedzenie, a miauczy. No przepraszam was bardzo za to, ale ja, ja, ja nie mam na to żadnego wpływu. Ja nie wiem naprawdę, co ty chcesz, kocie, ode mnie. Rozkazał mi grać, a teraz wrzeszczy. Nie wiem, co on chce. Co tu są? Czemu te żelki się zacięły? O nie, i mi spadł w ten... O nie. Mm, poczekajcie, poczekajcie. Bo to wysyła do domu, to ja w takim razie bym sobie wysłała to do domu. Zarąbiście? E, nie, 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 nie. To nie, ja bym sobie wzięła to.
Czekajcie. No to sprzedam sobie, a chuj. Ile mi to da? Mało strasznie, nie, nie było to wartościowe, ale dobra. W sumie jak ja mam to lusterko, to sobie resztę przedmiotów po prostu sprzedam i tyle, trudno już. Nie będą takie wartościowe, ale cóż. Ja pierdzie. Weź to. Mm. Czemu mi tak robi? Nie wiem, coś się zacięło. To strasznie dużo mamy niewiadomych jakichś przedmiotów. Nie wiem, co to jest. W ogóle mamy pełen ekwipunek już, ja nie wiem, czy... Wy... Ale dobra, wrócimy do domu w takim razie. Dobra, chwilę, jakbym miał cię, to go wypuszczę. Chodź. Chodź. No chodźcie, chcesz iść, tak? Aha. No, jak nie chcesz, to nie. No i jednak nie chcę iść. Jak nie, to nie. No wejdź, Will, do domu. I się nie zacinaj o, o przedmioty jakieś. Strasznie mnie to boli, że mam tak mało miejsca, bym sobie serio ten, ten sklep powiększyła, ale nie mam wystarczającej ilości pieniędzy, tak jak mówiłam. Więc wiecie co, my zrobimy tak, po prostu pójdziemy jeszcze raz sobie. Już pal licho z tym, czy jest noc, czy dzień, warto zawsze sobie farmić. Wejdziemy sobie do lasu, tak jak obiecałam, i pokażę wam, jak to jest tam w lesie. Sorry, ale kot coś robi, nie wiem co. Terroryzuje chyba coś, co w ogóle nie istnieje. A nie, dorwał się do jakiegoś papierka. Jak to koty. No i to jest taki w sumie fajny ten ee, poziom. Aż... Chociaż te... O, te stworki są strasznie wkurzające. O, tu coś jest. Ale duża ampułka, zarąbiście, super. Ja się cieszę. Dobra. Nie idzie nam jakoś super źle. Ja jestem dobrej myśli. Dobra, super. Myślałam, że pójdzie nam gorzej, ale mamy w sumie dobry miecz, dobrą zbroję, więc idzie nam zarąbiście. O Boże, to jest jakaś...
O nie, to truje, Boże święty, to jest strasznie irytujące. Jakbyś dał mi się obić. Ja pierdzielę i nie zbiorę tych przedmiotów teraz, bo one są tutaj, na tym trującym gównie. O Boże święty, jednak nie lubię tego poziomu. <laughs> Dobra, y, idziemy dalej. Idziemy dalej. Y, taratata. Taratata, taratata. O, zbieramy co? Chyba to jest... O, grzyb. Na tarata. Dobra. Otwórz, Will. Dobra. Idziemy. Oż. O, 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 boss. Zarąbiście, to idziemy na bossa. W takim razie. Nie czytamy już notatek, tylko idziemy. O, i patrzcie, tu jest takie drzewko zarąbiste. Jest troszeczkę porąbane, ale dam radę chyba. Mam nadzieję, że dam radę. Troszeczkę nas obiło, ale... O! O! Jak szybko poszło. Idziemy w takim razie na ten poziom. No miał, teraz cię nie wypuszczę, nie chciałeś wyjść. Mm. I w sumie nie wiem, bo mamy dużo. Czy mamy ampułkę? Nie wiem, zastanawiam się, czy iść do miasta, czy zostać. A chuj, a, a luj zostaniemy. O Jezu, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Mam nadzieję, że nie zginiemy. Błagam, Will, nie zgiń. Dobra, damy radę, damy radę, damy radę. Dobra. Ty idź tam, bij tego gówniaka. Dobra, mamy za mało już H P. Yy, to wiecie, co zrobimy, żeby tu już się stepnąć? Chociaż nie wiem, czy kurde chcę tyle pieniędzy. Nie, nie chcę tyle pieniędzy. To, to tepniemy się tam, dobra, Louis z tym już. Nie chcę marnować tyle pieniędzy na takie rzeczy. Więc sorry, ale kot po prostu wyłożył się e, na podłodze i udaje martwego, żeby zwrócić na siebie uwagę. Co ty robisz, kocie?
Dobra, sprawdzimy, czy może mamy coś, ee, co nam się przyda u kowala. Najbardziej to by mnie interesował miecz. Ja uwielbiam mm, miecze. Eee! O kurde. No nieźle. Coś mamy. Co to jest za miecz? A, ładny nawet, ale ja wolę ten. Dobra, w sumie znowu mamy dużo przedmiotów mm, do sprzedaży, więc yy, nie wiem, yy, tyle pieniędzy mamy, dobra. Bierzemy te przedmioty wszystkie. Będziemy sprzedawać. Yy. Ale to już w sumie nie wiem. Mm, czy jeszcze iść i sprawdzić? Nie, bo to tyle. Dobra, to idziemy spać. Położymy się i otworzymy yy, ten sklep. Sprzedamy rzeczy i mam nadzieję, że będzie nas już stać yy, na ulepszenie sklepu. Uspokój się. Ty masz naprawdę jedzenie w misce, a ty nie wiem, co robisz ze swoim życiem. Ja ci nic nie dam, ja nic nie mam dla ciebie. Ani twoich ulubionych chrupek, ani nic. Masz suchą karmę tylko. Musisz jeść to. Mnie terroryzowałaś przez ostatnie dni? Wiązałaś mnie w supeł i kazałaś mi grać w tego Moonlightera? A teraz to normalnie narzekasz. Tak. Połóż się, kurde, na ziemi i udawaj, że nie żyjesz. Najlepsza metoda. Nienormalny kot. Zwraca na siebie uwagę, jak nie wiem, jak jakieś dziecko małe. No dobra, nie zwracajmy uwagi. Mam nadzieję, że nie będzie już wrzeszczał ani zagłuszał tutaj nagrania. Ja za niego przepraszam, ale on już taki jest po prostu, niewychowany. Nie wiem, kto, kto, kto go tak wychował, ale na pewno nie ja. On jest po prostu w zmowie z innymi kotami, on po prostu coś, coś planuje tutaj złego. No uspokój się, nie chciałaś wyjść na dwór. Jak chciałam cię wypuścić, to uciekłaś. No tak, uciekłaś. Nie ma się co oszukiwać.
Nie, ale myślę, że chyba nie, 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 nie zarobimy tyle pieniędzy. Kurde, jakie to jest drogie strasznie. O nie. Tego nie mamy wycenionego. Ale to mamy wycenione. Uspokój się. Nie trzaskaj tam. Tak. Rozwalaj wszystkie meble dookoła. Na pewno ci to pomoże. Jak tak będziesz się zachowywała, nie dostaniesz kolacji. I tyle z tego będzie. Po prostu zagłodzę cię i tyle będzie z tego twojego kociego życia. Nie, ale tak serio to kurde nie. Nie wiem, co zrobić z tym kotem. Co ty robisz? Przewraca się i kurde miauczy jakoś dziwnie. I macha ogonem, jakby nie wiem co. Dobra, ale zaraz zejdzie noc. My za chwilę też w sumie kończymy odcinek. Nie chcę też, za długi, żeby za długi wyszedł. No bo co to za odcinki takie długie? <laughs> No i pomyślimy też nad jakąś może inną grą. Ja już mam coś, znaczy w sumie zna-, znajomi mi powiedzieli, że a zagraj w tą grę. Ja sobie pomyślałam i a dobra, w sumie ogarnęłam, że może być to dobry, yy, dobry pomysł. Więc dalej kupujcie. Wy niedługo dowiecie się, co to gra, bo ją wstawię tutaj na, na kanał. Będzie nagrywana y, razem z Moonlighterem. Ja się postaram, żeby często te gry wychodziły, ale zobaczymy, jak to będzie. Mój kot tutaj po prostu usiłuje jak najbardziej przeszkodzić w nagraniu, chociaż to on chciał, żebym nagrywała. Nie wiem, co on robi. Atakuje własne stopy, super. Po prostu brawo, brawo, kocie. Po prostu naj, naj, najinteligentniejszy kot świata to jest po prostu. Atakuje własne stopy. Mm, jeszcze to sprzedamy. O, czemu nie, nie bierzecie tych hajsów? A w sumie to luj tam, one są mi potrzebne, to, to sprzedamy trochę. Ło, jakie to jest drogie. Wiecie co, ja tego wezmę więcej wstawię. A to, to, to nie wyceniłam nawet. Nie wiem, czy to sprzedawać. Zobaczę. W sumie mi tyle wypada tego, gdy jest... A, to dobra, to, to też za tysiąc pięćset damy.
Zobaczmy, jak zareagują. Dobra, dalej niech się noc zrobi. Chociaż w sumie to... Ej, mi niewiele brakuje. Dawać, brać jakieś drogie rzeczy, może będzie mi... A nie, to jest za osiem kafli, chociaż nie wiem. Czy za sześć to było? Nie pamiętam, babcia kup to. Ja muszę zobaczyć. Szybko. Za ile to było ulepszenie tego domku? Czy mojego mieszkania? Pokaż mi. Yy, nie to. Boże, źle cały czas. Yy, sklep. O Jezu, jeszcze trochę nas czeka tutaj. A dobra, pofarmimy sobie na spokojnie, do, do, dotargamy się ty, tego lepszego e, mieszkanka ze spokojem. Pokażę wam trochę tego nowego leśnego biomu, ale to już w następnym odcinku. Zatem ja teraz już tutaj e, żegnam się z wami. Bardzo mi było miło tutaj spędzić czas z wami. E, pozdrawiam was bardzo cieplutko e, i po prostu do zobaczenia w następnym odcinku. Życzę wam miłego dnia lub miłej nocy, kiedykolwiek to oglądacie. No i papatki.